Na podstawie dekretu z trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku o przestępstwach szczególnie niebezpiecznych w okresie odbudowy państwa polskiego oskarżam Pileckiego Witolda, syna Juliana, urodzonego trzynastego maja tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Ołońcu, o to, że jako płatny rezydent obcego wywiadu kierowanego przez drugi Korpus Andersa zorganizował na zlecenie tegoż na terenie Polski Ludowej siatkę wywiadowczą i kierował jej działalnością poprzez wydawanie instrukcji i rozkazów. Gromadził w lokalach konspiracyjnych na terenie Warszawy dokumenty stanowiące tajemnicę państwową i wojskową. O to, że działając w porozumieniu z innymi oskarżonymi, czynił przygotowania do gwałtownego zamachu zbrojnego na funkcjonariuszy Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. O to, że jako obywatel Polski przyjął korzyść majątkową w postaci tysiąca dwudziestu dolarów amerykańskich od osób działających w interesie obcego wywiadu. O to, że zorganizował trzy składy broni na terenie Warszawy i przechowywał nielegalnie broń palną.
Oskarżony Pilecki. Czy oskarżony Pilecki zrozumiał akt oskarżenia?
Tak, zrozumiałem.
Czy oskarżony przyznaje się do winy?
Nie. Przyznaję się do czynów.
Ale czy oskarżony przyznaje się do winy? Chyba wyraźnie mówię.
Przyznaję się do czynów. Do winy się nie przyznaję. Nie czuję się winny.
No dobrze. Po powrocie do kraju w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku razem z oskarżoną Marią Szelągowską, czym oskarżony się zajmował? Jakie były jego działania?
Dostaliśmy rozkaz od dowódcy drugiego Korpusu generała Władysława Andersa, aby zbierać informacje na tematy polityczne i gospodarcze kraju.
Czyli szpiegowanie dla mocarstw zachodnich.
Drugi Korpus Polski podlega wyłącznie rządowi R P w Londynie.
Tym niemniej była to działalność szpiegowska.
Wywiadowcza, Wysoki Sądzie. Szpieguje się dla wrogów. My prowadzi-, prowadziliśmy jedynie działalność wywiadowczą dla polskiego rządu.
Jedyny prawowity rząd polski jest tu, w Warszawie. Uznają go Anglia, Francja, Stany Zjednoczone oraz O N Z. Jedyna armia polska jest tu w kraju. Oskarżony uchyla się od służby wojskowej w Ludowym, Ludowym Wojsku Polskim. Oskarżony jest dezerterem.
Przeciwnie, Wysoki Sądzie. Uważam, że wystąpienie z Armii Polskiej, w której byłem oficerem przez ostatnie dwadzieścia lat, i wstąpienie do tak zwanego Ludowego Wojska, w którym oficerami są Rosjanie, byłoby dezercją. Ja składałem przysięgę w niepodległej Polsce.
Jeżeli pan tak będzie zeznawał, to kula w łeb wmurowana.
Co konkretnie robił oskarżony?
Dostałem rozkaz utworzenia siatki wywiadowczej w organizacji N I E, której dowódcą był generał Emil Fieldorf, Nil. Po powrocie do kraju zorientowałem się jednak, że siatka już nie istnieje, więc musiałem zacząć tworzyć wszystko sam, od początku.
Jak to się odbyło?
Razem, razem z Marią Szelągowską wciągnęliśmy do współpracy
Chwileczkę. Niech oskarżeni wstają!
Tadeusza Płużyńskiego, Makarego Sierackiego, Ryszarda Jamont-Krzywickiego, ale ja przecież powiedziałem to wszystko w śledztwie.
Jakie, oskar- jakie informacje przekazywał oskarżony zdradzieckiej armii Andersa?
Armii Polskiej Andersa. Przekazywałem głównie informacje o charakterze gospodarczym. Przekazałem zresztą treść umowy gospodarczej zawartej między Polską a Związkiem Radzieckim, zresztą bardzo niekorzystnej dla Polski, według której polski węgiel, zboże, mięso miało być przekazywane za bezcen Sowietom.
Te informacje są przekazane.
Odbieram oskarżonemu głos.
A Polska otrzymywała w zamian bezwartościowe towary.
Powiedziałem, odbieram oskarżonemu głos.
W myśl artykułu dwieście dziewiątego K W P K ze względu na bezpieczeństwo państwa oskarżenie wnosi o utajnienie rozprawy.
Sąd przychyla się do wniosku obrony, oskarżenia. Służba sądowa, proszę opróżnić salę.
Ej.
A ty co?
Pierdol się, ćwoku. Czy oskarżony poznaje ten dokument?
Tak. To jest raport, który przesłałem do dowództwa drugiego Korpusu przez Tadeusza Płużińskiego.
Skąd i od kogo oskarżony otrzymał te informacje?
Różnie. Niektóre, na przykład na tematy gospodarcze, otrzymywałem od Witolda Różyckiego.
Oskarżonego Różyckiego.
Oskarżonego.
Oskarżony Różycki. Niech oskarżony wstaje. Skąd oskarżony czerpał te dane?
Głównie z prasy codziennej, ale ze względu na to, iż byłem urzędnikiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych, miałem dostęp do specjalnego biuletynu, w którym pojawiały się artykuły przedrukowane z gazet zachodnich oraz nasłuchu zagranicznych stacji.
Czy oskarżony twierdzi, że treść tajnej umowy między Polską a Związkiem Radzieckim była publikowana w biuletynie informacyjnym? Tak?
Nie, umowa nie była publikowana.
No właśnie. Więc została przez oskarżonego wykradziona. Niech oskarżony. A informacja na temat wojska. Skąd oskarżony je czerpał?
Poprosiłem Makarego Sieradzkiego o przygotowanie odpowiedniego raportu.
Oskarżonego.
Oskarżonego Sieradzkiego o przygotowanie odpowiedniego raportu.
Raport o uposażeniu wojska przygotowałem na podstawie Dziennika Ustaw, który jest ogólnie dostępny.
Oskarżony nie ma prawa zabierać głosu bez pytania.
Ale ja potwierdzam słowa oskarżonego.
Oskarżony twierdzi, że wszelkie informacje były bezwartościowe lub ogólnie znane. Zatem oskarżony oszukiwał swoich przełożonych. Oszukiwał rząd londyński. Oszukiwał generała Andersa, tak?
Tak. W pewnym sensie oszukiwałem.
Dlaczego? Niech oskarżony powie, dlaczego oszukiwał swoich przełożonych. Czy mówiąc to oskarżony myśli, że umniejszy swoją winę?
Nie, nie myślę, że umniejszę swoją winę. Ja po prostu myślę, że sąd nie jest zainteresowany tak naprawdę dotarciem do sedna sprawy, do tego, jakie miałem dylematy.
Dylemat! Jaki oskarżony miał dylematy?
Ja zacząłem tracić wiarę w sens tego naszego działania, tego wszystkiego. Przekazywania informacji na Zachód. Zachód sprzedał Polskę w Jałcie Sowietom.
E, dobrze. Czy oskarżony poznaje ten dokument? Proszę, proszę. No właśnie, to lista osób, nazwisk, numerów służbowych pracowników Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Jest tam nawet adres ministra Latowicza, jego zastępców, dyrektorów departamentu.
Doradców radzieckich, telefon do przedszkola, stołówki i garażu.
Czy oskarżony nadal twierdzi, że te informacje są ogólnie znane? Czy oskarżony nie widzi tutaj na druku ściśle tajne? Pytam się. Tak czy nie?
Tak.
Na miejsce.
Czemu zatem służyło zbieranie informacji na temat pracowników bezpieczeństwa publicznego?
Zbieraliśmy różne dane. To drugi korpus później decydował o tym, jak je wykorzystać. Gromadząc te dane, nie szkodziliśmy Polsce. Przeciwnie, broniliśmy jej interesów i niepodległości.
Oskarżony chyba nie pamięta. Mamy tu jego zeznania z śledztwa, proszę.
Cytuję. Chodziło o fizyczną likwidację funkcjonariuszy aparatu bezpieczeństwa i tym samym sparaliżowanie jego pracy.
Czy oskarżony teraz sobie to przypomina?
To, to zdanie jest wyrwane przez sąd z kontekstu. Ja dobrze pamiętam, co powiedziałem. Fizyczną likwidację funkcjonariuszy aparatu bezpieczeństwa proponował nam Wacław Alchimowicz. Kapitan Wacław Alchimowicz, pracownik Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Poprzez Leszka Kuchcińskiego, swojego dobrego przyjaciela jeszcze z lat szkolnych. Prowokatora U B, który nas później zadenuncjował. Ja proszę o powołanie ich obu na świadków.
Alchimowicz jest, ale Kuchciński.
Jest pomyślny. Czy obrona podtrzymuje wniosek oskarżonego?
Nie, Wysoki Sądzie. Oskarżony tego z nami nie uzgadniał.
Dziękuję. Dalej.
Alchimowicz był przed wojną członkiem O N R Falanga. Antysemitą i rzeczywiście chciał zabić funkcjonariuszy aparatu bezpieczeństwa publicznego, ale tylko tych pochodzenia żydowskiego. Reszta, Polacy, Rosjanie, mu nie przeszkadzali.
Nie przeszkadzali, ale tamtych można było zabić. Tak. Eee, ale powiedziałem mu również, proszę zacytować, tak dysponuję środkami, by wykonać taki zamach.
Tak dysponuję środkami, by wykonać taki zamach.
No tak, powiedziałem coś takiego, ale powiedziałem również, że fizyczna likwidacja tych funkcjonariuszy leży w sprzeczności z rozkazami, jakie otrzymałem od generała Władysława Andersa. Zresztą Alchimowicz bardzo naciskał na, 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 na tą likwidację. Napisał nawet raport do dowództwa drugiego korpusu pod pseudonimem Brzeszczot w tej sprawie. Ale ja nie podejmowałem naprawdę żadnych działań w tym kierunku.
Czy oskarżony poznaje ten dokument? Proszę.
Tak, poznaję. To jest wewnętrzna instrukcja Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego mówiąca o tym, jak należy aresztować działaczy P S L, jak należy zastraszać księży przed wyborami, jak należy fałszować głosy w urnach, aby nie dopuścić do udziału w wyborach.
Wiem, co w niej jest.
Oskarżony odpowiedź na pytanie. Skąd oskarżony ma tą instrukcję?
Z Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Poprzez Leszka Kuchcińskiego, poprzez Wacława Alchimowicza.
I oskarżony przekazywał te ważne dla bezpieczeństwa państwa informacje obcemu wywiadowi.
Obcemu,
Temu oskarżony nie może zaprzeczyć.
obcemu wywiadowi niczego nie przekazywałem. Wszystkie informacje trafiały do drugiego korpusu.
Który chodzi na pasku brytyjskiego wywiadu.
A stamtąd do polskiego rządu, aby ten wiedział, co dzieje się w Polsce. Chyba polski rząd ma prawo wiedzieć, co dzieje się w kraju, tak?
Informacje te jednak trafiały do obcego wywiadu.
Gromadząc te informacje, nie szkodziliśmy Polsce. Chodziło o obronę demokracji. Chcieliśmy, a, chcielibyśmy, aby Polska była taka sama jak dawniej.
Niech oskarżony nie sieje tu burżuazyjnej propagandy. Dobrze wiemy, czemu służyła wasza działalność. Wasza i waszych zachodnich mocodawców. Chcieliście wtrącić Polskę w niewolę obcego kapitału. Przywrócić wyzysk mas pracujących i panowanie burżuazji.
Mówiłam, że to nie może być akowiec. Jakiemu akowcowi przeszłoby coś takiego przez usta?
Może musiał, a może mu kazali.
Wszystkim nam kazali.
Wysoki Sądzie, obrona wnioskuje, aby w tej chwili nie przesłuchiwać oskarżonego Płażyńskiego, ponieważ gdyż on czuje się w tej chwili niedysponowany. W zamian za to proszę o włączenie do akt zeznania złożone w śledztwie.
Niech się pan nie wtrąca, panie mecenasie. Nie uzgadnialiśmy tego. Ja chcę powiedzieć, co było prawdziwym celem działania naszego rządu.
Sąd przychyla się do wniosku obrony.
Chcę powiedzieć, jak było naprawdę. Zezn- moje zeznania złożone w śledztwie są sfałszowane. Są tam rzeczy, których nie powiedziałem, albo zostały wyrwane przez sąd z kontekstu. Ja chcę powiedzieć, jak było naprawdę.
Figuruje jednak pod nimi podpis oskarżonego.
Protokoły podpisywałem czasami bez czytania, bo byłem...
No. No niech oskarżony powie.
Byłem...
No, dokończ.
Byłem bardzo zmęczony tym.
To prywatna sprawa oskarżonego, to sądu nie interesuje. Sąd przychyla się do wniosku obrony i odbiera oskarżonemu głos. Proszę wracać na miejsce. Piszemy. Oskarżony Pilecki ze względu na zły stan zdrowia w dniu dzisiejszym zrezygnował ze składania zeznań.
Gospodarczej. I poprosił sąd o potraktowanie jego zeznań złożonych w śledztwie jako zeznań sądowych.
To kłamstwo!
Ciszej.
Po czyjej stronie pan jest, panie mecenasie? Jeszcze bierze pan słone honorarium za to od mojej żony.
Najlepiej dla pana będzie siedzieć cicho i mówić jak najmniej.
Jedyne, co mi pozostało, to jeszcze mówić prawdę.
Po co? I tak nikt tego nie usłyszy.